Co powoduje w Twoim życiu Twój brak poczucia własnej wartości? Twoim życiem zarządzają inni ludzie. Chodzisz ubrana tak, jak oni chcą, bo zależy Ci na tym, żeby Cię chwalili i mówili, jak pięknie wyglądasz. Masz kiepskie stanowisko, ponieważ boisz się ryzykować. Siedzisz często w domu, dlatego że boisz się wyjść, bo co powiedzą inni, jak Ty wyrazisz swoją opinię, więc już lepiej siedzieć w domu. Nie dbasz o zdrowie, no bo po co? To są miejsca publiczne, ktoś Cię będzie oceniał. I tak płynie Ci życie. Jak to zmienić? Mindset. Skup się na swoich mocnych stronach, rozwijaj je i one będą Twoim mocnym kręgosłupem. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi, czyli takimi, którzy wzmacniają Twoje prawdziwe ja. Świętuj swoje sukcesy sama ze sobą, po to, by siebie doceniać, a nie by uzależniać to od innych ludzi. Dbaj o zdrowie, chodź w miejsca publiczne, bo to Ty decydujesz.